Witam w pierwszym odcinku z ciekawostek. Dzisiaj zaprezentuję wam pięć ciekawostek. I wiecie, nie nagrywałem dość długo, więc zrobię kompensatę w postaci maratonu, więc codziennie kilka filmów wrzucę. Więc zaczynajmy. Język płetwala błękitnego waży tyle co dorosły słoń, czyli około trzech tysięcy sześciuset kilogramów. Najgroźniejszym dinozaurem na świecie był spinozaur. Mierzył on od szesnastu do osiemnastu metrów i ważył od siedmiu do dziewięciu ton. Poza tym na jego plecach był charakterystyczny żagiel. Pewien arabski szejk jest w posiadaniu Mercedesa trzy L sześćset wysadzonego diamentami. Do wykonania tego auta zużyto trzysta tysięcy kryształków Swarowskiego. Na, wysadzane diamentami są nawet felgi auta, a tapicerka jest wykonana z ekstremalnie włochatego futra. Leonardo da Vinci potrafił pisać jedną ręką i malować drugą jednocześnie. Najsłynniejszym obrazem Leonarda da Vinci jest Mona Lisa. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować, komentować. No to na.